Maybe a lot of times, for many years.
Może wiele razy, wie, przez wiele lat.
But you know, we have to live something personal with Jesus.
Ale my musimy mieć taką osobistą relację z Nim.
This message about reconciliation, love, and healing.
To przesłanie o miłości, pojednaniu i uzdrowieniu.
We have to live it.
Musimy nim żyć.
And it's possible.
I to jest możliwe.
It's the way that how we can go to Father the God.
On jest drogą, po której możemy iść do Boga Ojca.
And the Bible says that God was in Jesus reconciling the world, all of us, with himself.
I Biblia mówi, że to Pan Jezus pojednał cały świat z Ojcem.
Came to, to heal broken heart.
Jezus powiedział, że On przyszedł, aby uzdrowić złamane serca. Bo może wierzymy, że Bóg istnieje.
We heard about Jesus a lot of times.
Słyszymy o Jezusie wiele razy.
Heart.
On chce ciebie uzdrowić, On chce zamieszkać w twoim sercu.
I will ask, we can try this experience now.
Możemy tego doświadczyć teraz.
I will ask if, if maybe you feel like God talked to your heart today.
Może ktoś z was czuł, że Bóg dzisiaj to przemawiał do waszego serca.
Just to raise your hand, there we are. There you are.
Możesz podnieść rękę. Jeżeli Bóg przemawiał do twojego serca, możesz podnieść rękę.
Powiem tak ogólnie, ja mieszkam w Międzyrzecu Podlaskim, więc blisko. E, powiem tak, te trzy spotkania e, dla mnie były czymś wspaniałym, ponieważ e, kiedy często w innych miastach naprawdę biorę udział w takich ewangelizacjach dość często, ludzie w wielu miastach, kiedy dajemy im zaproszenie, wyrzucają jakoś drwią. Tutaj powiem tak, ja osobiście nie spotkałem kogoś, kto by, kto by nie wziął zaproszenia albo nie podziękował. Ludzie, powiem tak, widzę, że ludzie są bardzo otwarci, chcą rozmawiać o Bogu, pytają. Powiem tak, my też nie kryjemy, że jesteśmy z innego kościoła, ale tak naprawdę nie o to nam chodzi. Tutaj przed chwilą z panem rozmawiałem, mówi, a czemu my nie mówimy, że my jesteśmy z innego kościoła? Tu nie chodzi o to, że my jesteśmy z innego kościoła. Chodzi o to, że chcemy mówić o Jezusie, który przyszedł dla każdego. On nie pyta mnie, panią, kogokolwiek, a z jakiego ty kościoła jesteś? To jest nieważne. Pyta mnie tylko, co ja z nim zrobię, kim on dla mnie jest. Jakby to jest dla nas najważniejsze i z tego się cieszę bardzo naprawdę.
I to Państwo byliście organizatorami?
Tak, jako Kościół Zielonoświątkowy z Międzyrzeca Podlaskiego, ale to jest, to jest grupa misyjna z Francji, z różnych kościołów. Oni też jakby zaczęli mówić, z jakich są kościołów, to myślę, że ja bym sam nie wiedział, no nie? I mówią o Jezusie, o tym, który przyszedł tutaj po to, żeby oddać swoje życie za każdego, no nie?
I oni przyjeżdżają, że tak powiem, przez całą Polskę, czy przez wybrane miasta?
Tak, oni w tym roku jak, jakby byli w dwudziestu siedmiu miastach, no nie? Kończymy, to są ostatnie trzy miasta: Biała, Łuków i Międzyrzec.